Witajcie widzowie w kontynuacji Port Adia. Tutaj już dowiedzieliśmy się w poprzednim odcinku, czym są talizmany. Oj, będą potrzebne. Uzupełniamy amunicję i idziemy przed siebie. Uwaga, przeciwnik. On jeszcze nie wie, że mamy strzelbę. Ale w tym momencie to do niego dotarło. <laughs> Uwaga, tu będzie jeszcze dwóch. Nie chowaj się, kolego. Dobra, mamy ich pokonanych. Jak widzicie, no ewidentnie wyszliśmy już z portowego tutaj, z portowej dzielnicy. Jesteśmy bardziej w centrum miasta. Pod nami fontanna, tam już byliśmy, tam chodziliśmy. Słuchajcie, zanim pójdziemy dalej, bo tam jest dalsza droga, uzupełnię amunicję i skoczymy przez te drzwiczki. Przy okazji mamy też budynek, z którego wyskoczyli przeciwnicy. Warto tu zaglądnąć. Dodatkowe punkty zawsze mile widziane. I mamy ekstra życie. Piękna sprawa. Nie tylko górę, ale i tylną część budynku zawsze warto zwiedzić. Tak jest, amunicja czyha na każdym kroku. Tylko trzeba być, moi drodzy, spostrzegawczym. Okej. Przechodzimy dalej, by zdobyć nową broń. Jest to, moi drodzy, łuk Tek.
Tech bow, sniper capability enabled.
Jego najlepszą zaletą jest to, że uwaga, ma przybliżonko. Tak jest, kusza snajperska. Przybliżamy, oddalamy. Po co nam się to może przydać? Patrzcie. Mam w tej chwili założone strzały wybuchowe. One działają trochę inaczej niż w pierwszej części. Nie jest tak, że strzała leci i przy zetknięciu z przeciwnikiem wybucha, tylko dopiero po chwili, widzicie? Pokażę wam to na sucho. Właśnie, wybuch strzały od uderzenia to około sekundy. Warto o tym pamiętać. Zwykłe strzały też możemy wykorzystywać przy strzelaniu z łuku snajperskiego. Słuchajcie, łuk snajperski się przyda do takich właśnie przeciwników, że są daleko. Ok, idziemy dalej. O kurczę, skubaniec znowu. Ciach, przybliżamy. No i celujemy oczywiście w głowę najlepiej. A, jeden strzał w głowę, jak widzicie, robi robotę. Ok, strzały możemy sobie tutaj podnieść i wchodzimy na górę. Idąc na górę, dojdziemy do, uwaga, ślepego zaułku. Na razie ślepego. Moi drodzy, co to jest? Pokażę wam dosłownie za sekundkę, jak pokonam tego przeciwnika i jego kolegę. Kiń prosto w głowę.
Ok, jak pamiętacie, w tej grze są talizmany. Talizmany dają nam specjalne umiejętności. A to jest płytka, która nas informuje, że potrzebujemy mieć taki talizman. Uwaga, ekwipunek. Gdzie taki talizman możemy zdobyć w poziomie drugim. No, na razie nie ma jak, moi drodzy. Więc skoro nie możemy zdobyć talizmanu, więc nie możemy użyć też tej oto płytki. Płytka polega na tym, że z odpowiednim talizmanem możemy przeskakiwać na naprawdę sporo odległości i wylądować po drugiej stronie. Co to jest? Czy zapytać? Jest to nic innego jak klucz. Specjalny klucz z jedyneczką, widzicie? I znowu wrócimy do ekwipunku. Po tej stronie są klucze. Klucz z jedynką faktycznie jest na poziomie pierwszym. Widzicie go nawet przed sobą. Ale aby go zdobyć, potrzebujemy talizman z poziomu drugiego. Co za tym idzie, w tej grze trzeba będzie często wracać się do poprzednich poziomów. Doszła na szczęście taka opcja szybkiego transportu, więc to nieco ułatwia. Ale generalnie, moi drodzy, żeby zdobyć wszystkie klucze, wszystkie specjalne klucze, które są potrzebne, by ukończyć grę, wszystkie inne rzeczy, potrzebujemy talizmanów. Czasami właśnie potrzebujemy talizmana z poziomu drugiego, by użyć go w poziomie pierwszym. W poziomie drugim na przykład będzie potrzebny talizman z poziomu czwartego, więc trzeba będzie się tak wracać, przeskakiwać, aby zdobyć wszystko, ale nie przejmujcie się, moi drodzy, u mnie na kanale wszystko zobaczycie. Co za tym idzie, tak jak mówię, potrzebujemy talizman, by przeskoczyć na drugą stronę i zdobyć specjalny klucz. Kluczów jest sześć, one służą do odblokowania finałowej walki z bossem, więc no, są niezbędne do zebrania. Te klucze tutaj są potrzebne, by odblokować dostęp do kolejnych poziomów, a te tutaj klucze z kolei są niezbędne, by zakończyć grę. Tak więc wszystko zebrać trzeba. Ok. Tych strzał nie podniosę, osiem to maksymalna ilość tych strzał wybuchowych. Strzały wybuchowe no, są fajne, ale wiecie, to, że wybuchają dopiero po chwili, nieco zmienia ich użytkowanie. Tak jak mówiłem, tu potrzebny jest, moi drodzy, talizman. No na razie go nie mamy. W związku z powyższym wychodzimy. Kontynuujemy. Tutaj wyczyściliśmy sobie troszeczkę przeciwników. Wezmę sobie pistolet i idziemy dalej. Tam na dole byliśmy. Kolejne punkciki. Tak jest. Dinozaury. Witajcie, amunicja czyha wszędzie. A i nie tylko ona. Kolejne punkty do ekstra życia. Fajna sprawa. Tutaj mam apteczkę, moi drodzy. I teraz uwaga. Tam jest kolejny sekret. No, powiem szczerze, nie jest prosto tam wskoczyć. To coś pod odpowiednim kątem, przeskoczyć tak, żeby wylądować na dole. Czy za pierwszym razem się uda? Wątpię, ale spróbujmy. Opa, <laughs> tada. Proszę, punkciki zdrowia, wybuchowe strzały. Moi drodzy, tak, to wszystko. Dzięki czemu mamy wszystkie pięć sekretów. Był to ostatni sekret na tym poziomie. Sygnał ratunkowy mamy, ale dwójka dzieci do uratowania.
Słuchajcie, no niestety na górę normalnie po ludzku wrócić się nie da. Więc trzeba po prostu przebiec całą tą trasę od nowa. Nie jest to długa trasa. O, <laughs> przy okazji amunicja, jak widzicie, zostawiona na ciemną godzinę, przydała się. I już jesteśmy u góry. I nas po kolei wszystko mamy zwiedzone. Tam, pamiętajcie, jest klucz, bardzo ważny, ale którego na razie nie zdobędziemy. Jedziemy przed siebie. Tu spróbowaliśmy ostatni sekret i jesteśmy z powrotem u góry. Okej, eksploracja trwa. Idziemy dalej. Aj, silna bestia. Się nie poddaje. I się poddał. <laughs> Okej, stacja kontrolna zlokalizowana. Możecie zapisać grę, poprosić Adię o amunicję albo o zdrowie. Niczego nie potrzebuje. Możemy przejść dalej. Wchodzimy i idziemy dalej. Postrzelamy sobie trochę z łuku. Strzał wybuchowych. Pamiętajcie, że one potrzebują chwili. Haha, pułapka.
Tech bow, sniper capability enabled.
No wiecie, jak wybuchy elegancko. Zamiast strzelać do nich, można traktować te strzały jako takie miny. Wiedząc o tym, że ona wybuchnie za chwilę, a przeciwnik was goni, strzelacie trochę przed siebie. On wbiega, wybuch. Elegancko. Nie tylko wybuchowe strzały są w tej grze dobre, te zwykłe też są dobre, jak traficie w głowę. A mając łuk snajperski, trafienie w głowę nie jest aż takie trudne, uwaga. Ha, jeden strzał. Właśnie tak. Moi drodzy, oprócz łuku mamy też pistolet. Strzelając się z nimi, tak normalnie, z tymi przeciwnikami, bo ich tutaj dwóch, możecie przez przypadek trafić w tą oto beczkę. Jeżeli w nią traficie, to bardzo dobrze. Bo odblokowuje ona dostęp do takiej skrytki z amunicją. Podnosimy naboje do strzelby. No niby nie za wiele, ale tego typu rzeczy w tej grze są, moi drodzy, niejako magiczne. <laughs> O czym mówię? Patrzcie tutaj, patrzcie cały czas. Moi drodzy, pamiętacie? Podnieśmy amunicję? <laughs> Następna. I tak to właśnie działa w nieskończoność. Gdy stoicie i czekacie, to co jakiś czas pojawia się nowa paczka amunicji. Losowo. W zależności od tego, jakie bronie macie. Proszę bardzo, strzały wybuchowe. Ha, aż cztery. Piękna sprawa. I tak czekając i czekając, jak jesteście cierpliwi, można sobie uzupełnić amunicję do praktycznie wszystkich broni. Tak właśnie, w takim schowku. Nie jest to błąd gry, nie jest to żaden mod, którego używam. Tak ta gra działa. Dobra, jeszcze raz. Zobaczmy, co dostaniemy. Nie.
Nie za wiele. Lecimy przed siebie, moi drodzy. Jak widzicie tą ścianę, ona jest lekko ciemniejsza. To bardzo istotne, bo za tą ścianą skrywa się droga do dziecka, które musimy uratować. Jak ją otworzyć? No, tam u góry jest dźwignia. No, jak widzicie, drabina niestety jest w kiepskim stanie. No, w końcu mamy atak tutaj sił nieprzyjaciela. Tu wszystko się, moi drodzy, dość mocno psuje. Co kawałeczek są jakieś ruiny. Ale niektóre ruiny, no, to są strzały, których nie podniosę, mogą nam się okazać przydatne. Patrzcie, o czym mówię. Idziemy tędy. Aha. I dzięki temu dostajemy drogę do drabiny, na którą wejść da się i owszem, tylko okej. Tylko trzeba troszeczkę się bardziej rozpędzić. Wciskamy dźwignię i patrzcie. Tada. Okej, zeskakujemy i idziemy ratować dziecka. Dostajemy latarkę.
Flashlight.
Zbędna, ale dają to bierzemy. No i strzelbę właśnie. To będą przeciwnicy sobie latać. Więc może weźmy faktycznie strzelbę. Słuchajcie, niby pusto, ale otwierają się tutaj wrota i dostajemy dwóch przeciwników. Taki rodzaj pułapki. No i dźwignię, uwaga. Dźwignia daje nam dostęp do dalszej części, ale... No właśnie, ale... Uwaga. Po wskoczeniu tutaj. Wciskamy dźwignię i kolejne pułapki. Tylko z drugiej strony. Dobra. Trzeba być czujnym. Kolejne dźwignie. Kolejne pułapki.
Shotgun.
Okej. Tym sposobem, jak widzicie, całkiem małe pomieszczenie zostało rozbudowane do całkiem sporego. Kolejna dźwignia. Kolejne przejścia. Kolejni przeciwnicy. Okej, jeszcze jeden. Dobra. Pokonany. Słuchajcie, tu pod nami <laughs> jest przepaść śmiertelna. A tu mamy dziecko do ratowania. Świecimy jej latarką w oczy. Mów, kto jest twoją matką, mów. No, jak widzicie, ciężko ją pokonać.
Flashlight.
Jest twarda. Otwieramy klatkę. Mówimy, dobra, byłaś tu zamknięta na czterdzieści osiem. Możesz wrócić do domu.
Child rescued.
Miła dziewczynka, uśmiechnięta, podziękowała nam. Pamiętajcie, jak mierzycie strzelbą w jej twarz, robi się od razu milsza. <laughs> Nie, tak to nie działa. Spokojnie. Dobra, wychodzimy. Wychodzimy. Dziecko uratowane, jak zauważyliście. Mam nadzieję, że zauważyliście. Mamy jeszcze jedno.
Dobra, tam już byliśmy. Idziemy przed siebie. Całkiem spora przestrzeń. A może nie łukiem, a pistoletem wam coś pokażę. Mewy. Pamiętacie, jeden z sekretów, gdy musieliśmy zabić trzy mewy, to z tych ptaków wylatywała amunicja, apteczki, tego typu rzeczy. W tej grze tych ptaków jest dużo więcej, ale nic z nich nie wylatuje. Dlatego właśnie tutaj jest odpowiedź na wasze pytanie, czy można strzelać do innych ptaków. Można, jak widzicie. Jeszcze jeden tak dla przykładu. Ale nic z tego nie mamy. W wodzie za to mamy punkciki do życia. Tak więc zbierzemy je wszystkie. I bramy, bramy miasta, zamknięte. No, w końcu mamy oblężenie, więc nic dziwnego. Bardzo duża przestrzeń, ale nic tu nie ma. Pusto, są takie fontanny, jak widzicie, płytkie. Zanurkować się nie da. Tutaj również nic. Do góry wejść nie ma jak. Żadnych konkretnych drzwi, żadnych beczek wybuchowych, nic z tych rzeczy, ale jak się przyjrzycie, to tutaj mamy jedną dźwignię. O kurczę, nie wiem co to było. A tutaj mamy drugą. Po użyciu obu dostajemy dostęp do dalszej części poziomu. Punkcik, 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 punkcik i teleport. I jesteśmy w następnej części. Okej. Wszystko dobrze, to są strzały, normalne strzały do podniesienia. Gdybyśmy mieli mało, moi drodzy, to można sobie uzupełnić, patrzcie. <laughs> Dobra, idziemy. Ja i tak wolę, mimo wszystko, pistolet. Punkciki, punkciki i brama. No właśnie, zamknięte. Nasza w tym głowa, by ją otworzyć. Czy jest otwarcie? Pewnie w tym domku. Dada. Brama otwarta. No, trudne to nie było. Już jest trochę amunicji. Co ciekawe, takie skrzynki możemy rozwalać. Czasem coś w nich jest. W tym wypadku była taka apteczka plus dwa zdrowia. To biegające światło oznacza, że kończy mi się latarka. I dobrze. Strzały zebrane. Wszystko podniesione. Kolejnych strzał nie podniosę. Tutaj się nie da wskoczyć. Nic więcej. Idziemy dalej. Okej, cześć przeciwniku. Kolejna przestrzeń, kolejny domek, kolejne domostwo. Pamiętajcie, by rozwalać takie beczki. Zawsze coś fajnego można znaleźć. Za ścianą. I okej. Idąc na górę, natrafiamy na zamkniętą bramę i podniesiony most. Nasza głowa w tym, by bramę otworzyć, a most opuścić. Jak zgadniecie, gdzie jest dźwignia, to piąteczka dla każdego. No, oczywiście w budynku.
Ciach. Kolejna dawka amunicji. Tu jest, że tak powiem, amunicja wybuchowa do strzelby. Może skoro ją mam, to użyjmy. Na co? Przeciwnicy. Hmm. Nie ma na kim użyć. Dobra, dźwignia wciśnięta. To istotna dźwignia, że właśnie otwiera bramę i opuszcza most. Tam jest przeciwnik, na którego idealnie będzie wykorzystać naszą strzelbę. Tędy nie, tędy nie, ale na górę da się dostać. Po prostu po ludzku, po schodach. Oj, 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 co jakiś czas jakieś wybuchy. No niestety. Mieszkańcy, mimo że oczytani, nie przetrwali. Nagrodę amunicję do strzelby. Okej, hop. Wybuchowa zebrana. W związku z powyższym wszystko. Punkty do życia. Przed siebie. Przeciwnika. <laughs> I kolejny teleport. Do następnej części poziomu. Zobaczmy, co nas tutaj czeka tym razem. Idziemy dalej przez miasto. No jak widzicie, walki trwają. Ogień płonie. Wybuchy. Przeciwnicy. Uuu, dostał z wybuchowej amunicji. Może zmniejszymy sobie amunicję na nieco słabszą mimo wszystko. O, tutaj mamy też do pistoletu coś. To jest brama, którą musimy otworzyć, ale o tym za chwilę. Na razie pozbądźmy się przeciwników. Okej. Teren wyczyszczony. Są kolejne bramy. Zacznijmy od eksploracji. Tutaj nic. Pamiętajcie, że takie skrzyneczki przy łóżkach można niszczyć. Zdobyte. Wracamy na początek. Najpierw ta brama. Jak ją otworzyć? Teraz wam pokażę. Wchodzimy na górę i uwaga, skaczemy na dach. Będąc na dachu mamy dostęp do takiego oto miejsca. Wciskamy dźwignię. I tutaj, moi drodzy, wejście stoi przed nami otworem. Taka oto duża zębatka informuje, że jest to jedna z głównych przełączników i faktycznie ona udostępnia przejście dalej. A tutaj? Nie ciekawe, co jest za nimi? <laughs> Pułapeczka, właśnie. Nie każdą dźwignię, moi drodzy, warto pociągnąć, ale są też nagrody. W tym wypadku cztery wybuchowe naboje do strzelby. Ok, ciągniemy tą główną dźwignię. Co ona robi? Może może pokazać? Tak jest. Odblokowuje przejście dalej. Oczywiście z przeciwnikami. Nigdy nie może być za prosto.
Ok, zanim pójdziemy dalej, to jeszcze jedna rzecz. A mianowicie, skoczymy sobie na dach i z tego dachu na kolejny. Tada! Tu mamy apteczkę, która odnawia nam całkowicie poziom życia, ale do maksymalnego dopuszczalnego, że tak powiem. Ja mam dwieście czterdzieści sześć, czyli ponad normę. Dzięki takim właśnie apteczkom zdobyłem tą normę. Maksymalnie tymi apteczkami po dwa można dobić do dwustu pięćdziesięciu. Ciach, ciach, dwieście pięćdziesiąt. Widzicie? Kolejnej nie podniosę, dwieście pięćdziesiąt to maks. Dobra, tak jak mówię, tam musimy pójść, ale jest jeszcze jedna dźwignia. Nie rzuca się w oczy, ale jest bardzo, bardzo istotna. Co ona robi? Uwaga, podchodzimy. Co się wydarzyło? Gracz zejdzie, zaczniesz... Co się stało? Hm. No niby nic, nie? A nie zauważy, bo to jest mało widoczne, że tutaj się otwarło coś. Moi drodzy, to nie jest sekret. To jest dostęp do ostatniego dziecka, czyli coś, co w teorii musimy zrobić. Okej. Schodzimy na dół, nie ma obrażeń od upadków. Tam jest dziewczynka, jak widzicie, zamknięta. Stąd możemy pozbyć się przeciwników przez kraty. Jest to możliwe. Kraty nie bronią przed strzałami, ale my sobie zajdziemy i poradzimy z nimi normalnie. Okej, jesteśmy na dole. Eksploracja trwa. Amunicja do pistoletu zbędna. Naboje do strzelby potrzebne. I idziemy ratować dziewczynkę. Po co tym, kurczę, dinozaurom małe dziewczynki? Hmm? W jakim celu chcą ich użyć? Nie wiem, moi drodzy. Ale jestem tutaj po to, by im przeszkodzić. Nasz Turok przeprowadza staruszki przez ulicę i ratuje małe dziewczynki. Dobra z niego dusza. Słuchajcie, tu jest tylko apteczka. Jakbyście mieli potrzebę, nic więcej. Tu jest dalsza droga. Czekamy. Jak widzicie, opadają te drewniane pomosty. Można dzięki temu przejść do klatki, no ale klatka jeszcze jest zamknięta. Więc idziemy sobie ją otworzyć. Strzelają do nas, ale nie szkodzi, właśnie do niego zmierzamy. Pokażemy, co myślimy o takim strzelaniu w plecy. Oto i on. Strzelanie w plecy złe. Chyba że to my to <laughs> robimy. <laughs> Tak jest. Turok help. Oto i dźwignia, która otwiera klatkę. Zeskakujemy i ratujemy ostatnie dziecko.
Child rescued.
Proszę cię bardzo. Moi drodzy, piękna sprawa. Wszystkie dzieci uratowane. Wszystkie dzieci nasze są. Wychodzimy. Możemy teraz kontynuować. Oczywiście po wyjściu z takiego teleportera niektórzy przeciwnicy się odmradzają. Na szczęście nie wszyscy. Okej, dalsza droga. Dzieci uratowane, więc możecie sobie pomyśleć, okej, to wszystkie cele. No to co? Za chwilę koniec poziomu. Otóż, moi drodzy, Cele, jak widzicie, faktycznie. Sekrety faktycznie. Wszystko wskazuje na to, że poziom się kończy. Ale pamiętajcie o kluczach. Są niezbędne. Mamy dopiero trzy, a potrzebujemy kolejnych trzech. Tak więc ten poziom nie kończy się jeszcze. Oj nie. Ten poziom jeszcze jest całkiem długi. No, jak widzicie, pierwszy poziom, a... A ile zabawy? No i dobra. Kolejne dinozaury na naszej drodze padają aż miło. Eksplorujemy, szukamy fajnych rzeczy. Czasem są fajniejsze, czasem mniej fajne. Idziemy na górę. Znowu brama, ale dźwignia. Pamiętajcie, zębatki oznaczają, że nam coś otworzy ważnego. Dada. <laughs> Jeden dobry strzał. Tutaj wskoczyć nie można, tutaj jest amunicja ewentualnie. I w sumie chyba przełączę się na pistolet, bo amunicja do pistoletu jest co, co kawałek, a do strzelby powoli się kończy. O właśnie, mówiłem. Co kawałek. Apteczki też, jak się człowiek naszuka. Moi drodzy, kolejny teleport do kolejnej miejscóweczki. Wchodzimy w teleport i odkrywamy, że... że odcinek się skończył. Tak jest, moi drodzy, kontynuacja w następnym. Dzieci uratowane. Wszystkie cele zrobione, ale klucze niezbędne dla nas gdzieś tam są. Próbują się przed nami ukryć, ale nie z nami takie numery. Moi drodzy, w następnym odcinku odnajdziemy je wszystkie i skończymy w pełni pierwszy poziom. Tak więc jest na co czekać. Do usłyszenia i cześć.